Witamy w Lublinie.
Panie prezydencie, prosimy o zabranie głosu.
Dzień dobry, proszę Państwa. No mimo wszystko, zanim to nastąpi, czeka nas jeszcze trochę pracy. Szanowni Państwo, tak, wiem, dziękuję bardzo za tą pracę. Ja też zapewniam, że pracuję i zapewniam, że będę pracował. Tak samo ciężko jak teraz, kiedy już będzie po wszystkim, kiedy po dziesiątego maja dwa tysiące piętnastego roku, tego roku, mam nadzieję, z Państwa woli zostanę prezydentem Rzeczypospolitej. Bardzo dziękuję za to wsparcie. Naprawdę czuję je każdego dnia. W Polsce, w naszym kraju i na arenie międzynarodowej. A powiem Państwu tak. Zakompleksiony jest ten, kto uważa, że jeżeli tam gdzieś w Brukseli czy w innych miejscach klepią go po plecach i dobrze o nim piszą, to znaczy, że on prowadzi dobrą politykę. To znaczy, że więcej jest dla nich, a dla nas niewiele zostaje i wtedy chwalą. Bo każdy pracuje na swój zysk. A kiedy walczysz twardo o ważne sprawy, to zawsze będą cię krytykowali. I zawsze będą po tobie tłukli. Dlatego, że mniej zostaje dla nich, a więcej zostaje dla nas. Ale właśnie o to chodzi i tak trzeba działać, nie przejmując się niczym. Ja mam tego świadomość i tak, proszę Państwa, będę działał. Bo dzisiaj Polska potrzebuje twardej reprezentacji. I powiem tak, tu w Lublinie. Nie wiem, jak to się mogło stać, że nie było głosu prezydenta Rzeczypospolitej, kiedy pani premier Kopacz przyjmowała ostatnio konkluzję Rady Europejskiej, gdzie w pierwszym punkcie jest napisane, że europejska przyszła Unia Energetyczna będzie oparta między innymi na dekarboniza- dekarbonizacji europejskiej gospodarki. To jest postanowienie, które jest absolutnie sprzeczne z polską racją stanu, bo ono oznacza odejście w gospodarce od węgla. A u nas, w naszym kraju, jest dziewięćdziesiąt procent europejskich pokładów węgla. My mamy węgla na dwieście lat wydobycia. Mamy gospodarkę energetyczną opartą na węglu. Węgiel jest surowcem, który zapewnia nam suwerenność i nie wolno nam z niego zrezygnować. I nie wolno pozwolić, żeby Polska była zmuszona odejść od węgla. I prezydent, który powinien stać na straży bezpieczeństwa państwa, jak stanowi konstytucja, także bezpieczeństwa energetycznego, nie zabrał głosu w tej sprawie.
Jak to się mogło stać? Jak można prowadzić taką politykę? Teraz trzeba będzie walczyć o odwrócenie tych zapisów. Teraz trzeba będzie twardo bić się o obronę polskiej gospodarki. A można było powiedzieć nie. Proste nie, nie zgadzamy się na ten zapis. Niech tam będzie napisane niska emisja, ale nie dekarbonizacja. Bo teraz na tym będą bazowały jako punkcie wyjściowym akty prawne, które będą powstawały w Unii Europejskiej. Teraz byłem w Świdniku. Rozmawiałem z załogą, rozmawiałem z pracownikami zakładów. Szanowni Państwo, słyszę, że dzisiaj rząd, jak oni twierdzą, robi wszystko po to, żeby nie, nie było dla polskiego wojska śmigłowca, który jest produkowany w Polsce, tylko żeby był śmigłowiec, który jest produkowany we Francji we współpracy z Niemcami. Czy to jest kolejna emanacja polityki płynięcia w głównym nurcie? Polityki, którą Donald Tusk zapowiadał, że będzie prowadzona jeszcze w dwa tysiące siódmym roku, kiedy P O wygrywała wybory. I doprowadziła nas do takiego stanu, jak dzisiaj jesteśmy. Że się przestaliśmy liczyć na arenie międzynarodowej kompletnie. Że nikt się nie liczy z naszym głosem i nasze interesy kompletnie nie są realizowane. Umowę gazową z Rosją i za gaz płacimy więcej niż Niemcy. Stać nas na to? Stać nas na to, żeby płacić więcej niż oni? Proszę Państwa, proszę Państwa, pozwólcie mi dokończyć, bo to Państwo mokniecie, nie ja. I wierzcie mi Państwo, nie będę się zniechęcał tymi wszystkimi kalumniami, które są na mnie rzucane. To mnie absolutnie nie przeraża. Jeszcze nie jedno Państwo usłyszycie. Zobaczycie, jeszcze nie jedno usłyszycie. Ja mogę Państwu powiedzieć jedno. Ja zawsze z pełnym zaangażowaniem i uczciwie wykonywałem swoje obowiązki dla Rzeczypospolitej, żeby ją budować. I będę to robił nadal. I nie boję się żadnych ataków. Niech sobie atakują. To tylko znaczy, że tak bardzo się boją. A my wygramy. Dziękuję bardzo.
Jezu, nie muszę. Nie muszę.
Panie prezydencie, pan piąty. Wierzymy w pana.
Na legitymacji. Na legitymacji obozowej.
Zwyciężymy!